Siema, witam was bardzo serdecznie, jestem Forfit, a to kolejny odcinek ze Stumble Guys. Tym razem mamy nową mapę Nerf Arena i właśnie sobie w nią zagramy. Oczywiście chciałbym także podziękować wszystkim moim wspierającym oraz subskrybentom za to, że jesteście. Zostawiacie łapki w górę, komentarze. No i oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie subskrypcję na tym kanale, aby nie ominąć kolejnych materiałów. Więc przejdźmy od razu do gry. Mamy Nerf Arena Play. Zobaczymy, czy od razu nam trafi Nerf Arenę, czy jeszcze zagramy meczyk taki eliminacyjny. Jest to Laser Dash. Okej, czyli mamy od razu Blaster Base. No to w takim razie lecimy z tym koksem. Oj, strasznie. Tarcza, zmiana broni. Zginął? Zginął. Dobra, mamy kolejnego. Wow, chyba zabiłem ostatniego zawodnika. Dobra, emocjonująca walka. Jeszcze dwa razy tę mapkę będziemy grali. Szczerze miałem nadzieję, że będzie Laser Dash, bo jednak szybciej to schodzi. Szybciej eliminują się przeciwnicy. No ale dobra. Spróbujmy teraz to jakoś fajnie rozegrać. Dobra. Na początek oczywiście tarczunia do pełna, zmiana broni. O, piękny automacik. Dobra, zejdźmy jakoś tutaj, fajnie. Okej. Już ładnie obity, bez tarczu nie jest. I dojeżdżamy chłopa. Dobra, kolejny, kolejny, kolejny. Ale tutaj będą padać.
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Gdzie on jest? O, wypadł. Dobra, pokonaliśmy go. Tak jest, Filip odpadł. Nie widziałem tutaj żadnego PNG, więc nie będę miał <clears throat> żadnego problemu, żeby wszystkich wyeliminować. No i teraz finał. To jest najgorsze, jak zaczną się kampić wszędzie, gdzie tylko się da. Dobra, dostaliśmy piękną brońkę. Dobra, szybkie przeładowanie. Naładowanie tarczuni. Okej. Mam jeszcze trochę tarczy mi brakuje. 105 punktów na 120 bodajże. Wydaje mi się, czy ktoś idzie za mną. Nie. Może mi się wydawało. A to ja z siebie słyszę EXD. Dobra, dostał. Chyba tylko czekał na brońkę. Na górze tam ktoś jest? Nie, nie ma. Dobra. Czatowanie, czekanie, patrzenie. Nie widzę żadnego paska. Więc dużo osób musi być gdzieś pochowanych. Ale ich nie widzę. O, jest. Dobra, trochę dostał. O! Dobra, padł. Subcio. Marker poszedł jak w Call of Duty. Czy ja kogoś widzę? Tak. Przeładowanie. Na górę idziemy, po tarczynie. Dobra, szybkie uciekanie, gdziekolwiek. Tarcza.
Uciekamy, uciekamy. Na górę, na górę, na górę. Tu jest HP. Mamy tarczę. Przeładowanie, przeładowanie. Dobra, dobra. Marker, marker poszedł. Subcio. Jest tu tarcza gdzieś? Jest. Najpierw HP. Dostał, dostał, dostał mocno. Gdzieś tu jest? Nie wiem, czy za heada nie dostaje się więcej. Jakby obrażeń. Może tak jest, a nawet nie wiem o tym. Dobra, może go wyeliminujemy. O ty kurczę. Tam chyba tarcza jest. Jo, dobra. Idziemy tu na górę. To jest też tarcza. Jo. I szybko tutaj HP i tu tarcza też jest. No, nie wiem, czy wygramy. Będzie ciężko. Tam będzie czatował. Wszyscy fulla mają. Bez sensu to jest. Gdzie tam ci są? 5 na 7. Nie widzę nikogo. Jest tylko ten. Ten se tam czatuje, bez sensu trochę. Tamtych w ogóle nie widzę.
Gdzie oni są? Halo. A tam jest jeden. No i przegranko, niestety. No cóż. Na ślepy los liczą. Trudno się mówi. Zobaczmy jeszcze raz. A czekajcie, coś tu jest jeszcze. Czy mogę to odebrać? Nie. O. Progression milestone. Nie wiem. Czy ja muszę... O nie, no muszę i te wszystkie zdobyć, żeby dostać tego robotka? Ale słabo. No nic. W takim razie kolejna giereczka, jeszcze jedna. Zobaczymy, czy od razu będziemy mieli strzelanie, czy może jednak będziemy mieli laser dasha. Bardzo długo się czeka w ogóle, wiecie? Nie wiem, czy wy też tak macie, ale strasznie długo się czeka na grę. I później bardzo długo się ładuje, prawdopodobnie próbuję tego laser dasha odpalić, ale nie za każdym razem wychodzi, bo ktoś wyjdzie. I wtedy, nie wiem, coś się buguje dziwnego. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego tak jest. No, od razu ten. No dobra, no to sobie po prostu postrzelamy w przeciwników. Mamy tu jednego, ale ja chcę pierwsze co zrobić to... Pyk, tarcza. Dobra. O, już byłem na bardzo low. Ale udało się wyeliminować innego przeciwnika. No, bardzo mocne lobby chyba tutaj jest. <clears throat> Postawiłem, że tak powiem, na wszystko na jedną kartę. Zobaczymy, jak teraz to pójdzie. Powiem wam, bardzo ciekawy tryb, natomiast nie na długo. O, pięknie. Mam HP. O, tam jest na low totalnie. Dobra, padł. Padł, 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 padł.
Co? Kto mi strzela? Spadam stąd. Ktoś mnie goni? Okej, dobra. Ale tutaj na... Boże, niektórzy to już w ogóle praktycznie padali. Miejmy nadzieję, że tym razem uda się dojść do jakby ostatecznego pojedynku i ktoś będzie rzeczywiście chciał się bić. Bo jeżeli nie będzie chciał się bić, no to no ja raczej nie mam farta w takich sytuacjach i raczej przegrywam. Nie jestem osobą, która wygrywa, jeżeli jest remis. Zobaczmy, zobaczmy, gdzie mnie wyrzuci. Tu mnie wyrzuci. Tu nie ma nikogo. O nie, źle zrobiłem. Niepotrzebnie tą broń wziąłem, miałem dobrą. No nic, to w takim razie sobie poczekamy. Dobra, odpadł. Nie, żyje jeszcze. Dobra, odpadł już. Dobra. Przydałaby się tarcza. Dobra, odpadł. Git, git. Przeskakujemy na drugą stronę. Gdzie jest kolejny?
Jest! Tak jest! Się spokusowałem. Cały czas za nim biegłem, cały czas w niego strzelałem, miałem dobrą broń. W sumie jakbym miał nawet shotguna, to bym był w stanie z nim wygrać, więc super, zakończymy odcinek wygrankiem. Jestem bardzo zadowolony z tego powodu. W końcu jest, nie ukrywam, trochę pograłem w tą grę. Jeszcze odbierzemy sobie tokeny, 5 tokenów z Afriko. Super elegancko. Ja w takim razie wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oczywiście. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Pa!
We in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello. Nice to meet you, hello. Never been here before, but I feel like I'm home. Yeah.